Albo właśnie dostać, zobaczcie. Przykładam swój zegarek. Nie jest to proste, ale widzicie, jest skanowanie karty. No i dało radę, więc jak widać mogę spokojnie wypłacić. Cześć, Krzysztof z tej strony, witajcie na kanale. Co dzisiaj będę robił? Będę instalował i sprawdzał tak naprawdę nową rzecz. Tutaj mam paczkę z FedExu. Kupiłem sobie dwa paski do zegarka, dzięki któremu mogę zamienić pasek, no nie zegarek, tylko po prostu pasek w narzędzie do płatności zbliżeniowych. Kupiłem dwa, jeden czarny, drugi brązowy o szerokości 22 mm, czyli taki akurat, który mam na przykład w tym zegarku i w tym. No, pierwsze zaskoczenie to jest takie, że mimo że zamówiłem, jak widzicie tutaj w sklepie z wysyłką InPostu ten, że tak powiem, pasek, to oczywiście wysłano mi, jak widać, FedExem. Ale dobra. Sama strona też nie jest jakaś super zrobiona. Jak wejdziecie sobie na ich stronę, to zobaczycie, że no takie wygląda to, jakby to było tłumaczone przez jakiś translator typu dom, sklep, nie wiem i tak dalej. To są wszystko. Często niektóre rzeczy są tak dziwnie spolszczone, że wymeldować się na przykład to jest nic innego jak przejście do zakupów. Wybrałem PayPala, bo trochę nie miałem zaufania do końca, więc dobra, ale to nieważne. Dobra, zobaczmy po prostu, jak to działa. Czyli sobie jest to pasek, dzięki któremu mogę zamienić i potem skonfigurować go jako narzędzie płatnicze. Dobra, tak wygląda to świadczenie. Dostaję jakąś fakturę i tutaj mam, jak widzicie, pięknie zapakowany <clears throat> pasek. Ciekawe, który kolor akurat wybrałem. Tak jak mówię, wybrałem dwa takie paski. Zaraz zobaczymy. Dobra, tak wygląda doświadczenie z paskiem za, jak widzieliście, 140 euro. Czy mało, czy dużo, to sami musicie ocenić. Generalnie pasek jest, jak to pasek, można w różnych cenach kupić. O, kupiłem akurat brązowy, w sensie wybrałem brązowy, więc ten, który mi najbardziej zależało. Dobra, tu mamy do ściągania starego paska. I teraz tak, czym się wyróżnia ten pasek, że jest zbudowany no w ten sposób, że ma ten opcję tą quick release, więc bardzo łatwo można wymieniać, że tak powiem, paski. No i to jest dużą zaletą, no bo nie ukrywam, że jakbym miał za każdym razem zmieniać w tym oto zegarku, no przy użyciu takich narzędzi to byłoby to dość czasochłonne. Więc to otrzymujecie. Jak widzicie, tu mam Jakiś świstek. No i tak wygląda sam pasek. Dobra, spróbuję go ściągnąć i zamontować na tym zegarku. Więc tak wygląda to, co otrzymujecie. Nic więcej tam nie ma. Musicie zainstalować aplikację. Aplikację już zainstalowałem, więc zabieram się za wymianę. Ok, pasek wymieniony. Jak widać, szczerze mówiąc, nie wiem, do czego to urządzenie, które dali, ma służyć, bo powinno to mieć taki tutaj, że tak powiem, haczyk, żeby rzeczywiście miało to sens. Dobrze, miałem swój. Dobra, no i wymieniłem. Generalnie wydaje mi się, że pasek dość ładnie wygląda. Tutaj jest gdzieś ta część, dzięki której można, zbliżając do jakiegoś płatniczego terminalu, zapłacić tym, że tak powiem, paskiem. Pamiętajcie, to nie zegarek, tylko pasek. Jest dość krótki ten pasek, już widzę, że tak widzicie na styk. Tu jest, jak go nawet naciągnę, to jest, no jak widać, dość jest duże. Jak ktoś ma rzeczywiście dużą rękę, szerszą, to będzie miał problem generalnie z tym paskiem, bo on generalnie będzie dosyć krótki. No dobra, słuchajcie, to tyle. Tak jak mówię, no jest na pewno nieźle zrobiony. Myślę, że nawet pasuje do tego zegarka. Dobra, teraz spróbuję dodać do aplikacji. Ok, dodaj swój pasek, czyli musimy włączyć tutaj NFC, obstawiam. Pasek to jest... A, ok.
Ok, udało się przejść dalej do kroku drugiego. Ok, wygląda na to, że się dołączyła ta karta. Dobra, jeszcze sprawdzimy tak naprawdę, w którym miejscu jest rzeczywiście ten tag zbliżeniowy, bo szczerze mówiąc to muszę wiedzieć. Czyli tu jest, w tym miejscu. Tu nic nie ma. Tak, czyli tak, tak jest generalnie, tak jest umieszczony w tym miejscu, więc w sumie nawet dobrze, bo jednak dla leworęcznych osób, które rzeczywiście będą płacić, to oznacza, że ten pasek będzie po prostu w dobrym miejscu przykładany, tak? Bo będzie tutaj przykładany, więc innymi słowy, jak przyłożę tu, to już powinno to zadziałać. Ok, czyli w tym miejscu. Tak, no i generalnie to tyle. Spróbuję po prostu zaraz gdzieś wyjść i spróbować zapłacić tą kartą. Ok, pierwszy test, zobaczymy, czy da się wypłacić z bankomatu. Albo właściwie dostać, zobaczcie. Przykładam swój zegarek. Nie jest to proste, ale widzicie, jest skanowanie karty. No i dało radę, więc jak widać mogę spokojnie wypłacić pieniądze. Skoro ten pasek ma generalnie też NFC, to dlaczego nie skonfigurować go tak, żeby otwierał nam na przykład furtkę? Widzicie? Bez problemu można dodać, bo jest tu po prostu moduł NFC, który można dodać sobie do bramy.
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!